Jak być wolnym od wielu zmartwień? Nie od wszystkich, ale od większości. Przygotowałem 3 idee. Jeśli je wdrożysz, rewolucyjnie zmienią twoje życie i sprawią, że będziesz człowiekiem znacznie bardziej wolnym i samoświadomym. Czwartą ideą dzisiaj będzie poradzenie sobie z odwlekaniem. Możesz podejść do tego wyzwania razem ze mną w moim kursie i książce Pożegnaj prokrastynację. Do pakietów w czasowo obniżonych, atrakcyjnych cenach linkuję w opisie. Polecam. Pierwsza rzecz. Nie oglądaj wiadomości w telewizji. Przy okazji unikaj też serwisów informacyjnych w sieci. Nie daj się też zwieść przez emocjonalny szantaż, że nie oglądając codziennych wiadomości będziesz niedoinformowany i nie będziesz wiedzieć, co się dzieje na świecie. No więc jest wręcz na odwrót. Oglądając wiadomości z reguły wiesz jeszcze mniej, co się dzieje na świecie. Jesteś bardziej zestresowany, przejęty. Wydarzenia zdają się być takie bliskie. Nerwy są takie realne, a chociaż siedzisz w domu, ale nerwy są takie realne. Serio, można zapytać, jak psychiatra badający poważną schizofrenię czy inne zaburzenie, czy ci politycy, których tak bardzo nienawidzisz, są z nami w tym momencie w pokoju? To, co mam na myśli, to nawet nie poziom manipulacji mediami, który od 2015 roku przebił największe możliwe wskaźniki, włączając w szczególności wiadomości telewizji publicznej. No bo wiesz, że łgają. Nawet najwięksi zwolennicy partii rządzącej wiedzą, że telewizja publiczna łże, ale uważają, że w słusznym celu. Każdy to wie. No i co? I dalej serwujemy sobie taką śmieciową dietę informacyjno-stresową. Codziennie, dzień w dzień. Jedną z najlepszych decyzji mojego życia była rezygnacja z klasycznej telewizji po tym, jak wyprowadziłem się z domu rodzinnego już ponad 17 lat temu. Poziom dystansu do wiadomości, brak codziennego napięcia i stresu i poczucia katastrofizmu spadło niemal do zera. Mogłem wtedy naprawdę odetchnąć. Tobie też to polecam. Nie daj się zaszczuć przez wiadomości, które są wycelowane w to, by uderzać w twoje najbardziej prymitywne instynkty. Odstawienie telewizji ja osobiście porównuję do takiego prysznica dla mózgu, gdzie obmywamy nasz mózg z tej negatywności i katastrofizmu tego, co dzieje się w telewizji. No i druga rzecz, która uwolni cię od zmartwień, to pytanie, czy to ja wykorzystuję daną technologię, czy to technologia wykorzystuje mnie? Uzależnienie od smartfona i konkretnych aplikacji jest realne. By się o tym przekonać, wystarczy raz swojego inteligentnego towarzysza przypadkiem zostawić w domu, gdy wychodzisz na miasto wieczorem albo do pracy. Reakcje na odstawienie to mocne poczucie niepokoju, szybka chęć powrotu, podniesione tętno, stres, spocone dłonie, czasem wręcz panika, no bo niektórzy realnie uzależnili niemal wszystkie działania od obecności telefonu.
No i łapiemy za smartfona w momentach nudy, dyskomfortu. No i to jest jeden element uzależnienia. Zapełnia niewygodne momenty. Ale są to momenty, których potrzebujemy. Każdy potrzebuje się trochę ponudzić z prostego powodu. Nuda wspiera naszą kreatywność. Pomaga nam na nowo odkryć rzeczy, które dawno porzuciliśmy. Obecnie zagłuszamy tę nudę smartfonem. Drugi element uzależnienia jednak jest bardziej kłopotliwy, bo to nie my zapychamy dziurę w naszym czasie, ale to powiadomienia z aplikacji wyrywają nas od naszych zajęć. I tu jest jeszcze większe ryzyko, bo nie tylko my wykorzystujemy technologię do swojej wygody, ale to technologia wykorzystuje nas. Wciąga nas w swoją dziwną, ale dobrze przemyślaną gierkę. Gra ta opiera się na przyciąganiu twoich oczu, twojej uwagi do konkretnej aplikacji. Z dużym prawdopodobieństwem oglądasz ten film na smartfonie, w aplikacji YouTube. Ja, jako twórca, otrzymuję informację, ile czasu przeciętnie spędzasz u mnie na kanale i na konkretnym filmie. Jest to jeden z najważniejszych wskaźników. Czas, jaki spędzasz ze mną, sprawia, że algorytm YouTube albo mnie wynagradza za utrzymywanie twojej uwagi, albo ukarze za zrobienie nieciekawego filmu. Pół biedy, jeśli poświęcasz jeszcze ten czas na własną edukację, na polepszenie swojego życia, na coś naprawdę ciekawego i interesującego, bo takie rzeczy na social mediach są. Ma to jakąś przydatność. No ale bezmyślna rozrywka, jakiej jest pełna, albo format TikTokowy krótkich, szybkich uderzeń humoru, emocji, sketchów, krótkiego strzału dopaminy, trochę smutku, trochę wesołego, małego, uzależniającego zabijacza czasu. No więc pierwszą rzeczą, jaką chcę, żebyś rozważył, czy technologia cię nie wykorzystuje za bardzo? Bo wiemy, że wykorzystuje nas wszystkich, ale czy nie wykorzystuje za bardzo? Czy nie zostałeś wciągnięty w toksyczną grę w uzależnienia? By zachować zdrowy dystans do swojego smartfona, zdecyduj, w jakich godzinach jesteś dostępny telefonicznie czy na Messengerze. Zorganizuj godziny zupełnie bez smartfona, najlepsze będą poranki. Zorganizuj sobie oddzielny budzik, nie budź się telefonem. Wychodź bez telefonu częściej, by to zrobić, zorganizuj miejsce w domu, w którym odłożysz telefon. Zidentyfikuj, czy masz syndromy odstawiennicze. Jeśli tak, to zacznij małymi krokami. Na przykład na czas pracy odkładaj telefon w jedno miejsce, dalej od siebie. Na noc odkładaj telefon w innym pokoju. No i nie daj się szantażować, że powinieneś być dostępny telefonicznie cały czas. Jeśli nie ma żadnego kryzysu w życiu, większość spraw może poczekać, aż oddzwonisz. No i rozważ kupno prostego telefonu z klawiaturą, przeznaczonego głównie do dzwonienia i SMS-ów i ewentualnie muzyki, jeśli lubisz jej słuchać. No i trzecia rzecz, które uwolnią cię od większości zmartwień. Mów nie często. Odmawianie to nie jest prosta rzecz, w szczególności jak masz na oku naprawdę kuszącą propozycję i teraz muszę dokonać bardzo wyraźnego podziału.
Co innego to odruchowe odmawianie spotkaniem towarzyskim, okazjom, które ma symptomy wycofania depresyjnego, regularnego zamykania się w domu do poziomu zdradzającego poważne lęki społeczne, a co innego odmawianie, by odchudzić swój kalendarz i móc skupić się na tym, co realnie dla ciebie ważne. To są dwie różne rzeczy. I miej na uwadze, że ludzie z tak zwaną wysoko funkcjonującą depresją będą właśnie dobrymi przykładami osób odruchowo odmawiającym wszystkiego, co tylko pogłębia ich lęki społeczne i stan depresyjny. No i nie o to mi chodzi. Raczej o wyraźną asertywność w sprawie swojego codziennego czasu. No a czemu odmawiać najczęściej? Dwóm rzeczom, w szczególności. Pierwsza to kryzysy innych osób, które trafiają do ciebie za często. Ktoś potrzebuje podwózki po raz 40, to już nie mój problem. Ktoś z rodziny po raz 20 prosi cię o podskoczenie do sklepu, choć może zrobić to samodzielnie. Dzięki, ale nie tym razem. W pracy ktoś nie wyrobił się z zadeklarowanymi terminami i chce cię wciągnąć w nadrabianie. Sorki, ale nic w swoim kalendarzu nie zmieszczę. No a przełożony chce zrzucić taki kryzys na ciebie? Okej, mogę to zrobić, szefie, tylko szef musi wskazać, jakie inne rzeczy z tego, co mam zaplanowane, mogę wyrzucić lub na tę chwilę zostawić nierobione. Czas nie jest z gumy. To oczywista oczywistość, ale gdy przychodzi do robienia ważnych rzeczy, twoich rzeczy, zgadzanie się na wszystko, a w szczególności na reperowanie czyichś kryzysów, naprawianie, to będzie rzecz, która potrafi pożreć każdego. Drugiej rzeczy, której warto odmawiać, to wszelkim wyjątkowym okazjom i prośbom, które są luźno skorelowane wokół twojej działalności lub specjalizacji, ale nie dotyczą twoich kluczowych celów. Żeby to dobrze zdefiniować, warto mieć przy tej okazji określone swoje główne cele. Natomiast ja sam nie zliczę, ilu okazjom odmawiałem. Regularnie dostaję różne propozycje na maila, prośby o konsultacje, często nawet prośby atrakcyjne komercyjnie, którym odmawiam, bo nie wspierają moich celów, a w szczególności zajęcie się nim odciągnie mnie od moich celów. No i to jest klucz. To nie tylko kwestia surowej kalkulacji kosztów do zysków, ale kalkulacji czasu. Jeśli poświęcę czemuś x czasu, to nie będę mógł tego x poświęcić na moje projekty i rzeczy dla mnie najważniejsze. Wdrożenie tych trzech idei może rewolucyjnie zmienić twoje życie. Nie oglądaj wiadomości, nie daj się wykorzystywać przez technologię i swojego smartfona oraz mów nie często. Gorąco to polecam. I dzięki za twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć.